Zadanie trzecie. Każdy dywan kosztuje sześćset złotych. Mama Agatki chce kupić dywan trzykolorowy. Dwie trzecie kwoty wypłaciła z bankomatu, jedną trzecią kwoty miała w portfelu. Jaką kwotę wypłaciła mama z bankomatu? No więc zobaczcie, mama wypłaciła z bankomatu dwie trzecie. Jakiej kwoty? Kwoty sześćset złotych. Co to znaczy dwie trzecie? To znaczy dwie części z trzech. Więc tą kwotę sześćset złotych podzielmy na trzy części. sześć podzielić przez trzy to dwa i dopisujemy dwa zera. Czyli jedna taka część to dwieście złotych. Ona wypłaciła dwie części z trzech, czyli my potrzebujemy dwie takie części. I mamy już odpowiedź, jaką kwotę wypłaciła mama z bankomatu. Wypłaciła czterysta złotych. Inny sposób na policzenie dwóch trzecich kwoty sześćset złotych. Ułamek z liczby możemy po prostu pomnożyć dwie trzecie razy sześćset. I tu możemy skrócić trzy i sześćset, trzy przez trzy jest jeden, sześćset przez trzy, sześć przez trzy jest dwa i dwa zera dopisujemy. I otrzymujemy dokładnie to samo. dwa razy dwieście to czterysta. Od Ciebie zależy, który sposób wybierasz. Pierwszy czy drugi. Każdy z nich prowadzi do tego samego wyniku.